Nie powinniśmy zaczynać tak naprawdę od czegoś małego, wprowadzić, nie wiem, jeśli...
Ale związki partnerskie to jest coś małego.
No tak, ale pytanie, bo łatwiej później to wszystko rozwijać na zasadzie różnych dodatkowych ustaw i tym podobne, ale żebyśmy od czegoś zaczęli. Bo ja mam wrażenie, że tak naprawdę to nigdy nie ruszy. Ja na to czekam od 20 lat, czekam jeszcze od czasów Kwaśniewskiego, gdzie obiecywano nam związki partnerskie i Lewica cały czas krzyczała o związkach partnerskich, ale w rzeczywistości mijają już 20 parę lat, a ja nadal jestem w miejscu, w którym stoję. I co wybory, to się zbliżamy i się oddalamy. Więc pytanie, czy mamy jakiś plan, co możemy dalej z tym zrobić?
Znaczy, jest wprowadzony i teraz będzie pod obrady, bodajże do komisji wpadnie projekt w sprawie związków partnerskich, niestety podpisany przez posłów Lewicy, a był wypracowany pieniędzmi i sumptem rządowym, tak więc on powinien wejść jako rządowy, albo my jako posłowie wielu opcji powinniśmy podpisać ten projekt. I to jest minimum, i to już jest to minimum, bo tak naprawdę ustawa o osobie najbliższej, o statusie osoby najbliższej to jest zupełnie co innego niż związek partnerski i tamto to nie jest minimum. Bardzo fajna ustawa, ale związki partnerskie są minimum, dzięki któremu będzie można w przyszłości, jeżeli ludzie zobaczą, że to działa i tak naprawdę 80% heteroseksualnych par na tym skorzysta, bo tak ponoć, to tak pani minister wyliczyła. Jeżeli ludzie zobaczą, że to działa, to dalej będzie można spowodować czy równość małżeńską, czy dodatkowe rzeczy.